Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Inwestor Amator. Dzisiaj omówimy sobie zakup pierwszego złota w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Tak jak już wspomniałem we wstępie, zakupiłem, dokonałem pierwszego zakupu w tym roku kalendarzowym dwa tysiące dwudziestym drugim. Wybór padł na złoto, a konkretnie na złoty dukat. Waga trzy przecinek czterdzieści cztery grama, mennica austriacka. Fajna sprawa, próba dziewięćset osiemdziesiąt sześć i średnica dwa milimetry, czyli dość fajnie widać wszystkie szczegóły tej oto monetki. Dlaczego złoto? Zdecydowałem się na złoto, gdyż no takim moim cichym założeniem jest pokrycie każdych stu uncji srebra jedną uncją złota. Takie proporcje sobie obrałem w budowaniu mojego portfela inwestycyjnego, jeśli chodzi o metale szlachetne. Fajnie byłoby, jakby udało się spełnić to w tym roku i dotrzymać słowa, które dałem samemu sobie. Dukat nieznacznie do tego celu mnie przybliża, więc rok jest długi. Mam nadzieję, że uda mi się co najmniej znacząco zbliżyć do tego celu, a najlepiej, gdy uda mi się go osiągnąć. Jest to pierwszy dukacik, jaki posiadam. Z uwagi na swą dużą średnicę jest bardzo cienki, bo z tego co pamiętam jest to zero przecinek siedemdziesiąt pięć milimetra tylko, ale w ogóle to nie przeszkadza. Od razu wiadomo po gęstości, że jest to złoto. No i myślę, że nie ma co więcej tutaj się nad tym rozwodzić. trzy przecinek czterdzieści cztery grama dukacik. Złotko wpada do mojego staku. Powoli brniemy do celu stu uncji srebra i jednej uncji złota w tym roku kalendarzowym. Zobaczymy, co dalszy czas nam przyniesie. Dzisiaj woda z cytryną. W kolejnym odcinku przybliżę Wam moją strategię inwestycyjną na bieżący rok po lekkich modyfikacjach. Dowiecie się, w co zamierzam inwestować, w jaki sposób. Także myślę, że będzie to całkiem ciekawy temat. Jak wiecie, wszyscy zbliżamy się do dwulecia istnienia kanału Inwestor Amator. Już powoli zacząłem szykować dla Was z tej oto okazji, e, maleńki konkursik. Zachęcam do subskrypcji, będziecie na bieżąco wtedy informowani o wszystkich nowych, nadchodzących odcinkach na tym kanale. Gorąco zachęcam do śledzenia mnie na mediach społecznościowych Facebook, Instagram. No i nie będziemy już dzisiaj przedłużać. Złoty dukat wpada do staku, ponad trzy gramy złota. Widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.